Cześć wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami miesiąca lipca i sierpnia. Z tego co pamiętam, ostatnio nagrywałam właśnie ulubieńców maja i czerwca, dlatego też taki, tacy podwójni ulubieńcy. I tutaj od razu powiem, że ci ulubieńcy, którzy byli u mnie w miesiącu maju, czerwcu, którym Wam pokazywałam w filmikach, dalej są moimi ulubieńcami, też ich cały czas używam. Teraz postaram się pokazać coś innego, żeby nie powtarzać się i nie pokazywać tego samego. Planuję też nagrać takich letnich ulubieńcy, e, ulubieńców, ale to będzie w okresie gdzieś września, w połowie września, może troszeczkę później. Postaram Wam się nagrać taki zbiorowy filmik właśnie, czego najczęściej używam w tym okresie letnim, co mi się najbardziej sprawdzało i co Wam polecam. E, I zaczniemy tutaj dzisiaj od y, oczyszczającego płynu micelarnego z L'Oreala, który ja kupiłam na tej promocji minus czterdzieści procent w Rossmannie na pielęgnację. Bardzo dobry płyn, jeden z lepszych płynów micelarnych, jaki kiedykolwiek używałam. Ja już Wam go kiedyś, kiedyś dawno pokazywałam, jak one dopiero weszły e, tutaj na, na rynek mm, i Wam pokazywałam ten właśnie płyn micelarny, byłam z niego bardzo zadowolona. On normalnie kosztuje w granicach szesnastu złotych za dwieście mililitrów, ja go dorwałam no minus czterdzieści procent taniej. Więc to by była pierwsza rzecz. Kolejna rzecz do pielęgnacji to będzie z Grace Cole masełko do rąk. E, masełko, balsam do rąk z pompką, fajnie wygląda, słuchajcie, to kosztuje w granicach dwudziestu złotych. E, duże opakowanie, tutaj jest e, z pięćset mililitrów, także naprawdę ogromne opakowanie i pachnie to po prostu nieziemsko. E, tutaj mam akurat zapach e, truskawki i kiwi, ale to mega pachnie truskawkami. Naprawdę idźcie sobie i powąchajcie. Produkt jest dostępny w Douglasie i oni mają różnych, w ogóle mnóstwo różnych innych zapachów. Świetny, może jakoś super, słuchajcie, nie nawilża tych dłoni, ale dla samego zapachu po prostu i fajnie to wygląda na toaletce, więc taki krem. Eee, kolejne rzeczy. Tutaj Wam już robiłam zdjęcie również na Instagramie. Eee, z Clarinsa Balm Beauty, eee, Beauty Flash Balm po prostu, czyli to, to taka maseczka, krem yy, ekspresowa. Bardzo fajny sposób na jakieś tam wyjście i tak dalej. Jeżeli po niewyspanej nocy macie na drugi dzień jakieś ważne yy, wyjście, czy tam zawsze dobrze musicie w pracy wyglądać, to to jest naprawdę rewelacyjne. Nie polecę się aczkolwiek tego używać może codziennie, ale raz na jakiś czas. Uwielbiam ten produkt. Ja tutaj mam taką mniejszą wersję e, dwudziestu mililitrów. Po prostu buzia wygląda rewelacyjnie, wszystko się na tym super trzyma i podkład, naprawdę wszystko wygląda dużo lepiej. E, polecam ten produkt, wiem, że teraz w Douglasie on jest Chyba dwadzieścia albo trzydzieści procent tańszy pełnowymiarowy produkt, którym jest piętnaście, czterdzieści mililitrów, także zachęcam, bo naprawdę jest rewelacyjny. Kolejny to będzie Radiant Glow Express Mask Sisleya. Tutaj też mam taką mniejszą wersję, aczkolwiek to jest tak mega wydajne. Słuchajcie, ja już tyle razy tego użyłam. Podobne działanie co, co ta maska z Clarinsa, również takie rozświetlenie, naprawdę skóra taka, wiecie, nieskazitelna, wyrównany koloryt, pięknie rozświetlona, taka zdrowa, naprawdę wszystkie niedoskonałości nagle znikają i tak dalej. Naprawdę bardzo dobre maski, które ja używam na dzień. A tutaj mam rewelacyjną maskę z Sensai, z tej serii Cellular Performance i tego używam, słuchajcie, na noc. Nakładam sobie normalnie jak krem, też nie codziennie, od czasu do czasu. Wstaję rano, buzia jest mega nawilżona, mięciutka, też później wszystko ładniej wygląda na tej buzi, jeżeli ona jest taka nawilżona, więc też polecam tą maseczkę. Kolejna rzecz to będzie z Sensai i tu mam z tej serii właśnie Cellular Performance, to jest taka podstawowa ich wersja Eye Contour Balm, czyli krem pod oczy. Tutaj jest piętnaście mililitrów, normalna, standardowa wielkość. On jest ważny od otwarcia sześć miesięcy. Już go trochę zużyłam, słuchajcie, już naprawdę niewiele mi go zostało, ale to jest tak mega wydajny produkt. Z tym sami wiecie, że tego kremu pod oczy naprawdę się dużo nie używa. Bardzo, bardzo dobrze nawilżający krem. Taki komfort czuję naprawdę, cokolwiek się później nałożę, ja w ogóle nie czuję, że mam jakiś korektor pod oczami, jak nakładam ten krem. Takie fajne uczucie komfortowe, takiego cało, wiecie, całodobowego nawilżenia, jak używam na dzień i na noc na przemian z jeszcze innymi kremami. W ogóle tej pielęgnacji mi się teraz tyle uzbierało, że staram się ją na bieżąco wykańczyć, żeby tego mi tam dużo nie zostało, żeby się coś z tym nie przeterminowało się, czy tam nie zepsuło. Bardzo dobry krem, pięknie rozjaśnia okolice oka, nawilża. W ogóle nie czujecie żadnego makijażu, który macie tutaj w okolicach oka, pod oczami, w ogóle cieni, no kompletnie w ogóle nic nie czują, tak świetnie, komfortowo nawilża. E, jakichś tak z, takich mega zmarszczek nie mam, ale widzę tutaj wygładzenie delikatne tych kurzy łapek, także naprawdę rewelacyjny produkt i jak dla młodszej cery, i dla starszej, bardzo dobry. E, kolejna rzecz to będzie e, z Clinique'a e, korektor rozświetlający w takim różowym opakowaniu, tutaj standardowo z pędzelkiem. E, używam go też na przemian z tam korektorem z Erisa i z Mary Kay. Bardzo dobry, leciutki, pięknie rozświetlający korektor pod oczy. Nie wiem, jak to jest z sińcami, słuchajcie, pod oczami, bo ja takich, takich nie mam, więc nie wiem, jakby się sprawdził, ale dla takich normalnych, do takiego normalnego rozświetlenia, zakrycia tam jakichś minimalnych niedoskonałości jest naprawdę rewelacyjny. Pięknie rozświetla, nie czuć go, jest leciutki przede wszystkim, nie obciąża nam tutaj tej delikatnej skóry wokół oczu, naprawdę również polecam.
Kolejna rzecz to będzie y, tusz z Chanel i to jest ten taki podstawowy Chanel Chanel w takim no, opakowaniu ze srebrnym czymś. Szczoteczka silikonowa, klasyczna, no pięknie pogrubia i wydłuża rzęsy. Ja Wam nagrałam dzisiaj też Get Ready With Me z tym tuszem. Możecie zobaczyć, jak on pięknie na rzęsach wygląda. Ja Wam tutaj się przybliżę. Naprawdę daje piękny efekt takich wyciągniętych rzęs. Kolejne dwie rzeczy to będą kosmetyki do ust. Również Wam wrzuciłam zdjęcie tego Clarins Eclat Minat, tego po prostu olejku do, do ust. Ja mam tą wersję, bo są dwie wersje, ja mam tą wersję pomarańczową, no przepięknie pachnie, jest takim normalnym aplikatorem, mega nawilża usta. Jeżeli później chcecie nałożyć jakąś matową pomadkę, to przed tym zachęcam do nałożenia tego. Już tego prawie połowę zużyłam. Piękne opakowanie, można dorwać na promocji w dobrej cenie. I druga rzecz z Clarins to będzie lip balm, ten taki balsamik do ust. Są też te balsamy w różnych kolorach. Ja mam tą wersję bez koloru, ona delikatnie podbija pigment ust, tak wydobywa naturalny kolor. Uwielbiam te pomadki na lato, te błyszczyki mm, pielęgnacyjne tak naprawdę. Mm, uwielbiam na lato, bardzo fajnie się spisują. Jeżeli nakładam później, tak jak mówiłam, jakąś pomadkę, to naprawdę świetne rzeczy. Przedostatnia rzecz, słuchajcie, zestaw rewelacyjny W siedem Hollywood Bronze and Glow. I tutaj mamy zestaw bronzera i rozświetlacza. Tak to wygląda. Przepiękne kolory, takie chłodne, nie ciepłe absolutnie. Fajny zestaw do konturowania, aczkolwiek tutaj są delikatne drobinki, których tak naprawdę nie widać. Zestaw dostałam od mojej koleżanki Oli, której dziękuję serdecznie i pozdrawiam, pewnie mnie ogląda. E, dzisiaj też mam tym zrobione tutaj e, kości policzkowe. Fajny zestaw, jest niedrogi, naprawdę rewelacyjny, bardzo dobry zamiennik do wielu innych drogich zestawów do konturowania. I ostatnia rzecz, słuchajcie, nie byłabym sobą, gdybym Wam nie pokazała jakiegoś zapachu. Ja ogólnie zapachy uwielbiam, wiecie o tym, mam dużo zdjęć na Instagramie, wrzucam. I tutaj mam zapach z Chloe, to będzie See by Chloe, to takie podstawowe, pudrowe, kwiatowy, mega kobiecy zapach. Taki, wiecie, uwodzicielski, seksowny. Ja sobie zawsze wyobrażam, jak sobie rozpylam go na ciało, że idę, wiecie, taki mega seksowny zapach. Uwielbiam go, po prostu uwielbiam. I też często rozpylam sobie zapachy na włosy, ponieważ na włosach najdłużej się on utrzymuje i zawsze jak idę, słuchajcie, to każdy się mnie pyta, Jezu, jak ty pachniesz. No jeżeli lubicie słodkie, pudrowe zapachy, to polecam Wam powąchanie tego zapachu. Przepiękny zapach, taki letni, e, który naprawdę uwielbiam. E, koniecznie sprawdźcie sobie, jak pachnie. Dobra, i to by było na tyle. Nie będę się tutaj za długo rozwodzić. Mam nadzieję, że film Wam się podoba. Jeżeli tak, to kciuki w górę, zostawcie komentarze pod filmikiem. E, jeżeli nie subskrybujecie kanału, a chcecie być na bieżąco, podobają Wam się filmiki, na dole kliknijcie subskrybuj i już będziecie na bieżąco.
Będę kończyć. Do zobaczenia, kochani. Pa!